Schodzimy sobie na dół, nie? Halo, kto tam jest? Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Hejcie kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. <laughs> Dzisiaj razem z Nelcią. Nelcia się cieszy. Co ta mama robi? <laughs> Co ta mama robi? Daj buziaczka. No, zajęta. Słuchajcie kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj witam was z takiego miejsca jak korytarz, <laughs> ale już wychodzę na dwór. Tylko otworzymy drzwi. Także jesteśmy na dworku, ale jest naprawdę dzisiaj bardzo piękna pogoda. Jest tak cieplutko. Myślę, że dzisiaj basenik będzie już czynny, że tak powiem, bo teraz przez te ostatnie kilka dni było bardzo zimno i nie korzystaliśmy w ogóle z baseniku. Także Nikola też również tutaj gra, słuchajcie, w siatkę. O, tak, w siatkę. Piłkę nożną, ale w siatkę wy, chodziło mi w siatkę w baseniku. Gra sobie. A Necia sobie, słuchajcie, lubi chodzić na trawce tutaj, nawet, słuchajcie, po, na czworaka, chociaż wiem, że <laughs> może się coś, wiecie, ale nie, była, słuchajcie, koszona, także żadnych robaczków nie powinno być, ale no uwielbia na czworaka chodzić. O, właśnie czekamy, czekaliśmy za tatą, bo jedziemy do miasta. Dzień dobry.
Cześć. Ale jestem jasny.
Jasne. <laughs> Także słuchajcie.
Pokazywałaś moje nowe nabytki?
A nie, no bo ja nawet nie wiem, co kupiłeś.
Ty się nie znasz. Dajcie, ja was oprowadzę, co ja dzisiaj kupiłem do ogrodu.
A ja cały czas się patrzę, słuchajcie, tutaj, więc jak widzicie mnie, że ja się tu...
Tutaj masz mówić.
No ja wiem, ale przepraszam was, muszę się przyzwyczaić.
No. Dobra, my lecimy. Po co mówiłaś dla Nelsi, tak? Jaką zabaweczkę?
E, tak, słuchajcie, kupiłam wczoraj na O L X-ie.
Zobaczyć. O. To są moje nabytki dzisiejsze. Zobaczcie, takie tuje kupiłem złotawe. Bardzo ładne, będę je wkopywał później w ziemię. Tam koło bramki.
Tutaj będą w ziemi wkopane, poczekaj.
Tu, a zobaczcie to.
Może to
Hortensja bukietowa. Jakie piękne bukiety ma.
jest.
I trzeba ją podlewać codziennie.
Co to jest?
I yy, słuchajcie, ona gdzieś tak pod koniec wakacji, początek września będzie się robić różowa.
O, przepraszam, ile dałeś za takie coś?
czterdzieści dwa złote.
O, no to jeszcze nie ma takiej, ale ładnie to wygląda.
To zapamiętasz za to małą, jak dawałem trzydzieści pięć?
No, i się nie przyjęła.
I co zepsuła? I była, była taka malutka, taka, słuchajcie, taka.
No tutaj no nie przyjęła się, nawet tutaj bardzo pięknie to wygląda, słuchajcie.
A ta zobaczcie już jakie bukiety ma. I tu jeszcze to, tu je takie, yy, nie wiem, to goldy, nie goldy, takie jasne są. Goldy są trochę inne.
No.
Ale ogólnie będziemy, słuchajcie, tu robić w kamyszkach wszędzie. Agrowłókniną robić, pokrywać i na to będziemy kamyszki kłaść. Już kupiłem, także agrowłóknina.
Tak?
Kamyszki jeszcze nie.
A tutaj co będziemy robić, bo w końcu nie wiem.
Tu? Dzisiaj idziemy kupić takie kwiatki zwykłe.
Mhm. Mhm.
Takie jak tam. I ziemię, bo szkoda te skrzynki na razie.
Tylko, tylko zobacz, jak tutaj te nam z-, się zrobiły nieładno, uschły.
No bo te już koniec ich jest. Ich żywotność końca.
One były podlewane, a się zrobiły takie.
No, trzeba już je wyrzucić. A tu wsadzimy normalne kwiatki jeszcze.
No i taka cena, słuchajcie, na miesiąc czasu dwadzieścia złotych takiego kwiatka.
Jak na... No w sumie może z miesiąc były.
No.
Dobra, lecimy. To później.
No to jedziemy, słuchajcie.
A dzisiaj się będziemy kąpać z Nikolą.
Mhm.
Woda już jest czysta.
No mówię, że teraz był nieczynny, nie? A co kupiłeś?
Zamknięty był basen?
No, nieczynny był, bo było zimno.
Nieczynny? Nieczynny był basen? Co?
A co kupiłeś? Odkurzacz? Pokazywałeś widzom?
Nie.
Jaki odkurzacz?
Odkład i zobacz, jakie pszczółki wleciały.
Co ty, pszczółka? O nie, trzeba uratować ją.
Ja.
Bo pszczół-, pszczółki są pod ochroną, znaczy w ogóle.
To zaraz im wyciągnę, mam ten. No bo one pylą.
Tak, musimy wyciągnąć.
O, jest odkurzacz, będziemy odkurzać basen. A ja tu mam taką siateczkę, słuchajcie. O, jest tutaj ta siateczka.
Aha.
I sobie bierzemy. Ej, ty, one się biją.
No to oni się nie biją, ty walki.
Ej, spokojnie, zobacz, jaka zadymka tam jest.
Ty, jaka zadymka.
No nie wierzę, dobra. Nie bij tam się tu w basenie.
To mogliśmy poczekać, zobaczyć, kto wygra. Nie, oni się może ratują. Nie, chyba się nie ratują.
Ej, ciekawe, dobra. Rozdzielimy ich.
A i chyba się już rozdzieliły.
O, obrazili się na siebie. Dobra, wyrzucimy ich.
Do, na trawkę wyrzuć.
Na trawkę poleciały. Także bez zadymki mi tutaj w basenie, a my się dzisiaj będziemy kąpać.
Tak, dzisiaj będziecie się kąpać.
A. Także lecimy, słuchajcie. O, to jest właśnie to do położenia, właśnie będziemy tam wykładać.
Idziemy.
I kamyszki jeszcze musimy zamówić. A tak, a pokazywałeś już naszą nową.
Wziąłeś tata torbę? Dobra. Sama nie widziałam, słuchajcie, naszej nowej bramy.
A, mama jeszcze nie widziała. Nelcia, ale ty pięknie wyglądasz dzisiaj.
Ja dopiero idę z... No, Nelcia, pięknie.
Nelcia bardzo pięknie wygląda.
A Nikolka, słuchajcie, była na koniach dzisiaj, jest zmęczona i, i nie idzie z nami.
I nie idzie z nami.
Naprawdę, na koniach na dziewiątą poszła dzisiaj, także...
Na dziewiątą rano zawoziłem.
O!
A teraz słuchajcie, jedziemy tam. A, jeszcze na przegląd musimy jechać, bo się właśnie kończy dzisiaj.
No to musisz zabrać ludzi.
I tydy efekt.
A gdzie tutaj się... Jak ja mam tu wyjść teraz?
No normalnie furtką. Jeszcze kostka brukowa będzie musiała być, ale cały czas czekamy jeszcze za terminami.
Normalnie kurtką. No nie muszę kurtką. Tak. O, jak fajnie. Ale teraz będziemy wiedzieć.
No.
Ładnie to wygląda.
Także mamy wszystko pokończone.
Tylko nie pokazuj tego. Mm.
Kawałek wam pokażę, o.
No.
<laughs> I tak to wygląda do końca. No. Także już w końcu jest zrobione.
Dobra. To siadamy i pokażę Wam zabaweczkę, jaką zamówiłam dla Neli.
To my lecimy, widzimy się później.
Oczywiście e, zamówiłam na O L X-ie. Kochani, zabawka już jest odebrana. Słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że tą zabawkę zamawiałam na O L X-ie, ale ona jest y, używana po jakimś e, innym dziecku. Ale słuchajcie, ja też jestem tego zdania, że Jednak rzeczy powinno się, jeśli są dobre i okej, można wystawiać, sprzedawać. Ja również po Neli będę sprzedawała zabawki, ponieważ dziecko tego nie zniszczy, a szkoda, prawda, żeby to wyrzucić do kosza. I e, tak samo zrobił, zrobiłam w tym momencie, wystawiłam Nelci zabawki i kupiłam jej następne, też po jakimś innym dziecku, też nie jest zniszczona. Zobaczcie, zabaweczka jest z Ikei. Tak, Nelci już się bardzo, bardzo podoba ta zabaweczka, wiedziałam, że jej się spodoba. I to jest, słuchajcie, nic złego, że się kupuje używane rzeczy, czy y, chodzi, nie wiem, do lumpeksu, bo myślę, że to jest normalna sprawa dla wszystkich i przynajmniej, e, słuchajcie, e, jesteśmy bardziej ekologiczni, prawda? Tak, także to jest fajnie, nie tata? Powiedz, co o tym myślisz?
Tak jest, tak jest.
No, także za tą zabaweczkę, słuchajcie, dałam dwadzieścia złotych, także wydaje mi się, że Nelcia się pobawi i ja znowu to wystawię dla innego dziecka. A zaraz tą zabaweczkę oczywiście umyję, zdezynfekuję, chociaż e, pani, która mi ją sprzedawała, e, pani Ewa, e, okazała się bardzo e, miła, sympatyczna e, i już mam jej namiary, ponieważ ona znowu będzie sprzedawała zabawki, także powiedziała, że e, będziemy do siebie pisały, e, bo myślę, że jest, że fajnie, jeśli się kupuje e, zabawki od jakiejś osoby, którą się już też zna. Także też jest ważne. No, także my jedziemy, słuchajcie, dalej do sklepu. Nelcia, zobaczcie.
Na przegląd.
Aha, na przegląd, już zapomniałam. O, Nelci już się podoba. No podoba jej się ta zabaweczka. Ja wiedziałam, że jej się spodoba, bo właśnie ona jest taka fajna.
Halo? Tak, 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 tak. Właśnie rozmowa przez telefon, no, do ciebie.
A kto to?
To Dora.
Tak, chyba pszczółka i Maja. <laughs> Także słuchajcie, no tutaj, no tak, no mama daje stare zabawki, a tutaj Nelcia ma już nową, inną, tak? Takie kółeczka fajne, będziesz sobie tak przekładała fajnie, no pewnie, że tak. <laughs> Ale nie, zabawiła się teraz telefonem, który dał tata. Okej, to my, kochani, jedziemy dalej.
Dobra, słuchajcie, ściśniemy muzyczkę. My jesteśmy już pod okręgową e, stacją e, kontroli pojazdów.
Jak to mamy?
Nelcia idzie do mamy na ręce, bo już jej się pewno będzie nudziło.
Tak.
piętnaście minut mam czekania, bo auto właśnie przed chwilą jedno wjechało przed nami. Ale lubię tu przyjeżdżać, słuchajcie, bo dawają później taki bon na myjkę. Co prawda ten najniższy pakiet za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale całe auto tutaj wjeżdżamy po takie maszyny. Może wam pokażemy, może wjedziemy dzisiaj, co?
Tak? No dobrze, możemy wjechać.
Pokażemy. No i od razu autko sobie wyczyścimy.
Jak Nelcia nie będzie marudziła, bo musiałam ją już teraz odpiąć, zaraz będzie wys...
Ale będzie jej się podobało, mama. Tu są te szczotki w środku na te okna, tak się będzie pienić.
Tak? A nie będzie się bała?
Nie wiem, no chyba nie, co?
No ja nie wiem, no...
No, zobaczymy.
No, mam nadzieję, że się nie będzie bała.
Na razie sobie zajęcie złapało. I słuchajcie, tak sobie myślimy, czy nie wyskoczymy sobie na trzy dni nad morze. <laughs> Brat mój też pojechał, może byśmy do niego gdzieś tam dołączyli. Do Niechorza, Niechorze, nie?
O, do Niechorza, tak, a jest fajna pogoda teraz.
A teraz patrzyliśmy, niedziela, poniedziałek, wtorek ma być ciepło w miarę, po dwadzieścia pięć, sześć do ośmiu stopni.
Mm.
Także nawet tak na krótko, na trzy dni podjechać i, i zobaczymy.
Tak.
I wykorzystać. A później może w sierpniu jeszcze raz byśmy sobie podjechali na jakieś cztery pięć dni, trochę dłużej.
Mm.
Nawet może do tygodnia.
Ładnie.
Także myślimy nad tym.
Myślimy, myślimy, bo...
Piszcie, czy ktoś z was jest w Niechorzu albo był w Niechorzu.
O, właśnie.
Ja byłem na koloniach za dzieciaka. Także pamiętam tylko latarnię, nic więcej, ale ładnie chyba.
Podobało ci się?
Hmm?
O.
No. Ale nie wiem, jakby ten ośrodek wyglądał. Słuchajcie, my jesteśmy pod Decathlonem. O, Nelcia.
No, jesteśmy pod Decathlonem, już się żeśmy ubrali w maseczki.
Piciu.
<laughs> Nelcia jeszcze pije piciu.
I słuchajcie, idziemy zobaczyć e, takie namiociki na plażę, bo jednak chyba się zdecydowaliśmy i co?
Tak. Chyba pojedziemy nad to morze, słuchajcie, bo jeszcze słyszeliśmy w wiadomościach, że mają być jeszcze większe zaostrzenia yy, w czasie...
I jedziemy! No, bo koronawirus y, się bardzo szybko rozprzestrzenia, znowu po, prawie po pięćset zarażonych jest, także tak to wygląda.
Tak, rozprzestrzenia. Dokładnie. Także słuchajcie, chyba się wybierzemy. Jeszcze Nikola o tym nie wie, także to będzie dla niej niespodzianka, na pewno jej powiemy.
No, niespodzianka, reakcja Nikoli, że jedziemy jutro nad morze. Dzisiaj sobota, a jutro o piątej wyjazd.
Tak.
<laughs> Taki surprise.
Ej, ciekawe w ogóle, ja nie mam stroju kąpielowego, także będzie śmiesznie.
Dobra, idziemy zobaczyć do Decathlona, słuchajcie, i może, o, a się Nelcia śmiała.
Nie? No aż się już zaśmiał. Kochani, my już jesteśmy w Decathlonie. Spójrzcie, tutaj są te namiociki. Namiociki, ja to tak nazywam taki namiocik, no bo to jest taki e, przedsionki.
To się nazywa namiot kempingowy.
Namiot kempingowy.
Tak?
Chyba tak. Nie, przedsionki, nie, tak? Nie wiem teraz już, słuchajcie.
Może.
Dobra, w każdym bądź razie coś wybieramy. Nelcia, co robisz?
Powozuję.
Nelcia łobuzuje. Dobra, to co, słuchajcie.
Wybieramy taki najmniejszy i tyle.
Nie, nie.
<laughs> Słyszycie?
No tak, no jak nie będziesz sobie w namiociku taki mały.
La la la. Powiedz na la la. Co tam jest? Idziemy wybierać.
Nela? Idziemy. Idziemy wybierać, coś na pewno wybierzemy. I chyba już się zdecydowaliśmy na jeden. O, montaż z tego wyszło.
Pokażesz, że na ten?
Myślę, że taki będzie ok.
Mama może sięgać.
Ryzyko potknięcia. Aha, <laughs> gdzie to ryzyko potknięcia, dobra.
Montaż tu?
Nieważne, to bierzemy. Słuchajcie, kochani, zdecydowaliśmy się jednak na taki inny troszeczkę, um, bo on się sam będzie rozkładał.
A te stroje kąpielowe? Patrzysz jeszcze?
No idę zobaczyć, bo nie mam stroju jeszcze, no to idę.
Idziesz?
Wiecie, tutaj są bardziej takie sportowe stroje, ja nie chcę takiego sportowego stroju kąpielowego. O, chciałam taki czarny, no ale e, to jest bardziej taki sportowy. No nie, chyba to nie dla mnie taki sportowy. Wiecie, ja bym chciała coś takiego innego.
Hmm. A może mi się coś tam uda kupić? No nie wiem, no zobaczymy. No nie wiem, w tym roku się tak, widzicie, wyrobiłam ze strojem, że go nie mam.
Gdzie ty idziesz tam? Gdzie ty się kładziesz tam? Chodź do tutaj taty.
Co ona wyprawia tutaj?
Tak, takie cuda tutaj się dzieje.
Nela, a słuchajcie, ona była na kulkach ostatnio. E, no na takim świecie, wiecie, dla dzieci, zabawek. I po prostu ona tak szalała na trampolinie.
Na kolano.
Jej spodobałoby jej się na takiej trampolinie.
No.
Zobacz, co ona cuduje. Nela.
<laughs>
Cześć. Cześć.
Halo.
Halo, halo. Dzień dobry. <laughs> Podoba ci się tutaj?
Ale upał, co?
Strasznie. A ta trampolina nie jest gorąca, że ona tak sobie chodzi?
Tak daje. Mama.
No, żeby się nie nagrzała za bardzo, ja nie wiem. Cześć. Wstajesz? Podoba jej się.
Piąteczka. Ała, jak mnie kopło!
Tata!
<laughs> Chodź, Nelcia, idziemy.
Idziemy sobie dalej.
Chodź, Nelcia, tu. Taty, chodź.
No to teraz tata masz...
Nela.
Yy...
Nela. Ła, szybko do taty.
<laughs> teraz, teraz tata ma wyczyn, żeby złapać Nelę.
Chodź szybko, no. Chodź szybko. Chodź szybko, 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 szybko.
Postaw tutaj, tak?
Zobacz, jaka usłuchana Nelunia jest.
No jest, Nelcia.
Taty. Taty usłuchana, nie?
Do tatunia.
Mm, idziemy.
Idziemy. Dobra.